Zadanie jedenaste za jeden punkt. Na wykresie przedstawiono zależność pola pomalowanej powierzchni od ilości zużytej farby. Pole pomalowanej powierzchni jest wprost proporcjonalne do ilości zużytej farby. No i mamy tutaj wykres, który to pokazuje. Oceń prawdziwość podanych zdań, wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. osiemnaście litrów tej farby wystarczy na pomalowanie stu osiemdziesięciu metrów kwadratowych powierzchni. Drugie stwierdzenie. Na na pomalowanie stu dwudziestu pięciu metrów kwadratowych powierzchni wystarczy dwanaście litrów tej farby. Ok. No właśnie, oś pozioma to nam pokazuje liczb, ilość zużytej farby w litrach, a oś pionowa, ile dzięki tej zużytej farbie możemy pomalować powierzchni. Ok. Pojawiło się takie sformułowanie, że pole pomalowanej powierzchni jest wprost proporcjonalne do ilości zużytej farby. Co to oznacza? Że jeżeli popatrzymy sobie tutaj, użyję pięciu litrów farby, to mi pozwoli pomalować pięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni. Ta wprost proporcjonalność oznacza tyle, że gdybym na przykład chciał pomalować dwa razy więcej powierzchni, to musiałbym użyć dwa razy więcej farby. Dwa razy więcej od pięciu litrów to jest dziesięć litrów i wtedy malujemy dokładnie sto metrów kwadratowych. Czyli dwukrotny wzrost, dwukrotny wzrost tej liczby, ilości zużytej farby powoduje też dwukrotny wzrost pomalowanej powierzchni. To jest właśnie ta proporcjonalność prosta, tak się ładnie przekłada liczba, ilość zużytej farby na, do, na pole pomalowanej powierzchni. Proporcjonalnie, czyli tak samo się zwiększa. Ok, no dobra, osiemnaście litrów tej farby wystarczy na pomalowanie stu osiemdziesięciu metrów kwadratowych powierzchni. Tych osiemnastu metrów, osiemnaście litrów farby ciężko będzie nam tutaj gdzieś wyłapać, bo to jest gdzieś pomiędzy piętnastką a dwudziestką, tak bliżej dwudziestki. I tak tutaj jest skonstruowana ta siatka na wykresie, że ciężko jest nam odczytać, ile to będzie, tak? Czy będzie to sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych, wystarczy, czy nie wystarczy. Więc musimy podejść inaczej, licząc. Weźmiemy sobie jakąś kropę na wykresie, na przykład tę pierwszą, którą tutaj rozważaliśmy, i wiemy, że pięć litrów farby wystarcza na pomalowanie pięćdziesięciu metrów kwadratowych powierzchni. Ciężko jest wyprodukować z pięciu litrów osiemnaście litrów nagle, więc możemy sobie sprawę uprościć. Zejdziemy do jednego litra, czyli podzielimy obustronnie przez pięć litraż, ale też podzielimy obustronnie przez pięć powierzchnię, bo właśnie ta proporcjonalność zachodzi. Zużyję pięć razy mniej farby, no to pięć razy mniej powierzchni pomaluję. pięć litrów na pięć to jest jeden litr. I dzięki temu można pomalować pięćdziesiąt metrów kwadratowych na pięć, czyli dziesięć metrów kwadratowych. To by się zgadzało. Dobra, my mamy dostać się do osiemnastu litrów, czyli tutaj wystarczy jeden ten litr, taki punkt fajny startowy pomnożyć przez osiemnaście, ale powierzchnia również proporcjonalnie, wprost proporcjonalnie się zwiększy. Też razy osiemnaście, jeden litr razy osiemnaście, osiemnaście litrów.
dziesięć razy osiemnaście to jest sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych. Czyli osiemnaście litrów farby wystarcza do pomalowania dokładnie stu osiemdziesięciu metrów kwadratowych. I dokładnie takie stwierdzenie tutaj mamy, prawda? Ok. No i teraz stwierdzenie drugie. Na pomalowanie stu dwudziestu pięciu metrów kwadratowych powierzchni wystarczy dwanaście litrów tej farby. Ok. Czyli jakaś troszeczkę inna sytuacja. Znowu wystartujemy sobie od tego, co jest dla nas wygodne, czyli ile możemy pomalować powierzchni za pomocą jednego litra farby. I ponieważ w zadaniu jest mowa tutaj o tych dwunastu litrach, więc tutaj tym razem pomnożę przez dwanaście, ale proporcjonalnie zwiększam również powierzchnię, czyli mamy jeden litr razy dwanaście, dwanaście litrów, dziesięć metrów kwadratowych razy dwanaście, sto dwadzieścia metrów kwadratowych. Czyli wydajność farby jest taka, że dwanaście litrów wystarczy na pomalowanie stu dwudziestu metrów kwadratowych. No, czyli za mało, bo tutaj do pomalowania jest większa powierzchnia sto dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, czyli zabraknie tej farby. Czyli stwierdzenie jest fałszywe.